Witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu rundy jesiennej, rundy, która była dla krakowskiej Wisły bardzo i to bardzo udana. Naprawdę mamy co podsumowywać, mamy z czego się cieszyć, ponieważ Wisła Kraków nie tylko jest liderem, ale jest naprawdę wielką, wielką przewagą nad drugim czy trzecim miejscem, więc można by powiedzieć, że mamy autostradę do ekstraklasy. No bo to prawda, bo to prawda, 43 punkty Wisły Kraków, jest to na pewno imponujący wynik. Nie pamiętam, żebym był tak spokojny od bardzo, bardzo dawna. No myślę, że jest to niewątpliwie najlepszy sezon Wisły Kraków w pierwszej lidze, bo to nie są wyniki przypadkowe. Naprawdę Wisła Kraków miała imponujący początek, ale również miała takie miesiące, gdzie po prostu systematycznie punktowała. Naprawdę mamy bardzo mocną kadrę, która się naprawdę wzajemnie uzupełnia i to jest prawdziwa siła. I nie bez powodu Wisła Kraków jest liderem pierwszej ligi i takim dosyć odważnym krokiem zmierza do ekstraklasy. Tak naprawdę kibice Wisły no jakby nie widzą tego argumentu, że to się by mogło nie wydarzyć. Choć tutaj też przestrzegam, że sezon się jeszcze nie skończył. Mamy tą drugą połowę sezonu jeszcze do rozegrania i na tym się skupmy. I na tym się skupmy. Choć prawda jest taka, że Wisła potrzebuje jakieś 20 punktów do tego, by już być pewna awansu, bo umówmy się, te 63 punkty, 64, 5 powinno wystarczyć do tego, by do tej ekstraklasy awansować. Wiadomo, że najlepiej byłoby awansować z pierwszego miejsca, żeby mieć kolejną gablotę w trofeum, bo wiadomo, że za to jest trofeum, że tutaj jesteśmy zwycięzcami pierwszej ligi i to uważam jest też, to też na pewno będzie główny cel Białej Gwiazdy i tutaj na pewno też nie będzie takie, a drugie nam wystarczy. Nie, no wiadomo, że chcemy to pierwsze miejsce i będzie to oczywiście jak najbardziej do wykonania. Jak mówię, tych punktów wiele nie potrzeba, ale żeby to się stało, żeby to się ziściło, trzeba po prostu zagrać jedną taką samą, można powiedzieć, rundę. Nawet no nie musi być aż tak mocna, że musimy wygrać, nie wiem, 10 spotkań, 6 spotkań z rzędu. Ale trzeba po prostu w sposób taki systematyczny punktować, wygrywać na pewno z tym środkiem tabeli, z tymi zespołami, które raczej walczą o utrzymanie, to na pewno, no i również wygrywać z tymi zespołami, no jak właśnie Ruch, jak właśnie Wieczysta, no, z którymi rywalizujemy, które biją się o ten awans. Wiadomo, po prostu wyciskać z tych punktów ile się da, bo to jest jakby klucz do tego wszystkiego. Były przecież w tej rundzie takie mecze, kiedy się nie układało, kiedy było pod górkę, a mimo wszystko 3 punkty były. Bywały takie mecze, kiedy gdzieś te punkty traciliśmy, oczywiście, że tak, Ale no tych punktów straciliśmy bardzo mało. W skali sezonu naprawdę to jest nic. Tak naprawdę gdyby nie ta kompromitacja, no chyba tak trzeba powiedzieć. Kompromitacja w Pucharze Polski z Zawiszą Bydgoszcz, bo jednak to był taki mecz, który no mimo wszystko trochę może ciążyć, że no nie chodzi o ten Puchar Polski, ale chodzi jednak o to, że w takim stylu odpaść z Zawiszą Bydgoszcz, no to się nie godzi. To myślę, że nikt by tutaj jakby nie miał negatywnych emocji co do tej rundy. Znaczy nie ma nikt negatywnych emocji, ale to pewnie będzie wyciągane, że o, to był ten moment, że ten Puchar Polski nam nie wyszedł, totalnie nam nie wyszedł. Pomimo tego, że przed sezonem każdy kibic mówił, nie no, nie chcemy tego Pucharu Polski, najlepiej jak najszybciej odpadnijmy. Jak już odpadliśmy, no to wiadomo, że jest wielka gorycz i wielki płacz, ale to do tego się trzeba przyzwyczaić, że kibic Wisły Kraków nigdy nie będzie zadowolony, prawda, nawet jak jesteśmy tak wysoko i tak dobrze wyglądamy, to i tak zawsze pewne obiekcje będą. No do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić, że pewna grupa, no to są kibice bardzo wymagający, których oczywiście kochamy i pozdrawiamy. Słuchajcie, co było kluczowe? Było wiele takich rzeczy. Na pewno pierwsza rzecz to transfery. Transfery, które w dużej mierze były trafione. Po prostu były trafione i powiem szczerze, jak sobie popatrzycie na nazwiska, Enthaler, no to jest piłkarz, którego nam brakowało, który jest postacią niesamowitą, który może grać na wielu pozycjach i on tam będzie naprawdę dobrze funkcjonował. Grujcic, kolejny ważne ogniwo, tak? Gdzieś tam fajna ta współpraca z Wiktorem Biedrzyckim, naprawdę to dobrze wyglądało. Również Lelieveld, tak? Wiemy, jaka była sytuacja w tamtym sezonie jeszcze. Rafał Mikulec kontuzja. Potem kontuzja Jarocha, który też miał dosyć fajny początek, kontuzja Jarocha i już jest problem. Wchodzi Lelieveld i okazuje się, że on też no, daje radę i że nawet trochę jest pewnie lepszy, bardziej potrzebny Wiśle Kraków niż Bartek Jaroch, tak z całym szacunkiem. Patrzymy na inne ruchy. Giger też to jest bardzo dobry, to też jest bardzo dobry ruch, który też gra regularnie w kadrze. Powrót Krzyżanowskiego z wypożyczenia, no też bardzo udany. Można tu się do dwóch nazwisk przyczepić, choć może do takiego Omicia, że to nie jest to, co byśmy chcieli, że może troszeczkę większe oczekiwania były, ale z czego się to bierze? Słuchajcie, z konkurencji, z rywalizacji, która jest w zespole, bo umówmy się, gdyby nie było Igbekeme, to pewnie grałby Omić, tak? Gdyby pewnie nie było Duarte, to grałby Bozić, który miał też troszeczkę pecha, bo uważam, że Bozić miał kontuzję, pamiętacie, gdzieś tam też on przychodził dosyć późno, zresztą Omić również.
Także różnie się to mogło też potoczyć, różnie też się to mogło potoczyć. Natomiast pierwsza rzecz, którą trzeba powiedzieć, transfery. Naprawdę potrzebne transfery, transfery, które się sprawdziły. Też oczyściliśmy tą drużynę z takich nazwisk, które już jakby no było wiadomo, że nie grają na takim super poziomie. Mam tu na myśli Baeny, który jak wiecie, no wiedzieliśmy, co potrafi i wiedzieliśmy, że jakby to nie jest piłkarz, który jakoś uzdrowi grę Białej Gwiazdy i że to raczej no, nie warto było tego kontraktu przedłużać. Nie wiem, Polatanowicz, Kisz, no to o tym w ogóle nie muszę wspominać. Druga sprawa, też uważam istotna z perspektywy tej rundy i być może całego sezonu, zostawienie Mariusza Jopa. Mariusz Jop najczęściej występował w roli takiego strażaka, że on przychodził na kilka spotkań, trochę tam podratowywał sytuację, bo to były udane, że tak powiem, akcje ratownicze, no i potem gdzieś tam ten Mariusz Jop był chowany i przychodził nowy trener. Tym razem zdecydowano się, że zaufamy Jopowi i to był strzał w dziesiątkę, ponieważ po pierwsze, no nie udało się w tamtym sezonie zrealizować tego celu, wiemy, tego awansu. Natomiast ja trochę broniłem Mariusza Jopa tym, że on nie dostał transferów. On dostał jednego Polatanowicza w rundzie w tym okienku zimowym. Więc ciężko było oczekiwać od właśnie trenera Jopa, że on nagle z niczego zrobi coś. Uważam, że no oczywiście ten pierwszy mecz barażowy z Miedzią no katastrofalny i znaczy katastrofalny, no po prostu no to był po prostu Wisła Kraków w pigułce, można by powiedzieć. Natomiast miałem takie poczucie, że chyba trzeba mu dać szansę, że nie można tego trenera tak, wiecie, po prostu skancelować, tylko może warto mu dać szansę i na ten sam pomysł spadł zarząd Wisły Kraków i on się odpłacił. Myślę, że ma pomysł na tą drużynę, myślę, że też wyniki go bardzo bronią i co do tego myślę, że nie ma wątpliwości, a to, że dostał zawodników, którzy mu się naprawdę odpłacili, no to już jest druga kwestia, ale to jak się zawodnicy też o nim wypowiadają, też wiele mówi, że po prostu jest zaufanie do niego, czują, że on ma pomysł na tą drużynę, choć niektórzy kibice mówią, że nie ma pomysłu, że po meczu z ŁKS-em to że w ogóle zwolnić tego Jopa. Spokojnie, słuchajcie, spokojnie, dajmy mu popracować, ocenimy jego pracę na końcu sezonu i wtedy wszystko się wyjaśni. Natomiast na ten moment naprawdę nie ma powodów, by Mariusza Jopa tutaj zwalniać. Także to były takie dwie składowe, które myślę, że są najważniejsze i które zmieniły tą Wisłę Kraków. Choć powiem szczerze, ja to wiele razy podkreślałem, jeśli chodzi o ten sezon, że no, po tak już kilku tych sezonach nieudanych, no szczerze mówiąc nie miałem wielkich oczekiwań co do tego sezonu, a mimo wszystko pozytywnie się zaskoczyłem, nawet bardzo pozytywnie. Myślę, że no nie spodziewałem się, że będzie taka przewaga, że będziemy mieli taki komfort, bo przede wszystkim to, co Wisła w tej chwili ma, to takie poczucie, że ma ten margines błędu. Że to nie jest tak, że wiecie, my musimy gonić jak zawsze, tylko mamy takie poczucie, ej, no w sumie mamy tą strefę komfortu. Choć wiadomo, to też co powiedziałem na początku, na to też musimy uważać. A teraz przejdźmy sobie do statystyk. Oj tak, do statystyk, które wyglądają naprawdę imponująco. Najwięcej bramek, bo 17, no to nie będzie zdziwienie, strzelił Angel Rodado, no nasz super snajper, no, który też miał różne fazy w tej rundzie, no bo były mecze, w których zagrał troszeczkę słabiej, ale były mecze, w których zagrał po prostu genialnie, w których decydował o losach spotkania, w których po prostu bawił się z rywalami. Także no, klasa sama w sobie, człowiek, który został, a mógł zarabiać dużo więcej, ale jednak wybrał Kraków, że tutaj chce spędzić resztę swojej kariery zapewne, bo jest w takim najlepszym też okresie dla piłkarza, więc mógł zmienić klub, nie zrobił tego. Myślę, że bardzo dobrze się tu czuje i chciałby po pierwsze Wisłę Kraków wprowadzić do Ekstraklasy i później w tej Ekstraklasie również prezentować dobrą formę. Federico Duarte, 5 bramek, 4 asysty. Bardzo dobry początek sezonu, potem niestety nam Federico gdzieś zgasł i miał problem, natomiast no słuchajcie, też nie oszukujmy się, że potem też i to, co mnie cieszy, że w meczu ze Stalą Mielec, no to był dobry mecz, nie? Który Wisła Kraków wygrała 3-0, co było też takim, uważam, ważnym zwycięstwem. Ale do czego dążę, że okej, pomimo tego, że właśnie miał no taki przestój, to i tak te wyniki moim zdaniem są bardzo dobre. Są generalnie bardzo dobre. Jeśli popatrzycie na same statystyki, to nie są to statystyki złe, nawet powiem bardzo, bardzo sympatyczne. Maciej Kuziemka, słuchajcie, no odkrycie, nasza perełka, 4 bramki, ale aż 7 asyst. Także bardzo, bardzo dobre liczby. No, zachwycamy się nad Maciejem Kuziemką. Musimy ten talent jak najbardziej pielęgnować. Julius Enthaler, o nim już zdążyłem troszeczkę powiedzieć, natomiast 6 asyst z jego strony, 4 bramki. No to było to ogniwo, którego nam brakowało. To było widać, pamiętam, był taki mecz, który wygraliśmy w tamtej rundzie, znaczy w tamtym sezonie jeszcze z GKS-em Tychy i no ten zawodnik w ogóle nam bramkę chyba strzelił, no mega dynamiczny, który wtedy wydawało mi się, że to jest przekozak, że on tutaj długo nie zostanie, a trafił do Wisły Kraków i był to jak najbardziej strzał w dziesiątkę. No nie mogę też zapomnieć, słuchajcie, o Wiktorze Biedrzyckim, który w ogóle myślę, że przez wielu może być oceniany takim największym zaskoczeniem, jeśli chodzi o kadrę Wisły Kraków, bo gość, który no, był znany z tego, że łapie kartki i generalnie no, nie gra zbyt dobrze w defensywie, strzela w tej rundzie 4 bramki i to były bardzo ważne bramki. To nie były bramki na dobicie, to były bramki, które często nas ratowały przed stratą punktów. Także Wiktor, na pewno wielkie, wielkie gratulacje za tą rundę i pewnie przez niektórych, w opinii niektórych, może to być zawodnik tej rundy. Oczywiście wiadomo, według mnie no, zawodnikiem rundy jest, nie wiem, Angel Radoda ze względu na swój wpływ na wyniki sportowe, bo był, ale na przykład nie wiem, równie dobrze ktoś może powiedzieć, że James Igbekeme był taką postacią, że i tu się zgodzę, który strzela 3 bramki, ale który gdy był w takiej naprawdę swojej formie, no to naprawdę, no to był piłkarz pierwszorzędny i to właśnie, to też trzeba powiedzieć, ten środek pola, gdy on był najlepiej dysponowany, czyli Carbo, Duda oraz właśnie Igbekeme, to wtedy my mogliśmy robić wszystko z tym przeciwnikiem. To była zabawa, to było ośmieszenie rywala. Tak trzeba sobie jasno powiedzieć. Mówiliśmy jeszcze, albo gdzieś nawiązałem do Krzyżanowskiego, że cieszy nas jego powrót. No tak, cieszy nas jego powrót, jedna bramka na jego koncie, ale 4 asysty i naprawdę swoją przydatność w zespole znalazł i jest to na pewno mocny punkt naszego zespołu. Lelieveld również jedna bramka, pamiętam, w meczu z GKS-em Tychy, bardzo ważna. Więc tutaj ta bramka naprawdę smakowała bardzo, bardzo fajnie, ale również 4 asysty Lelivelda, więc też potrafi asystować. No i tutaj Kacper Duda, 6 asyst, słuchajcie, i jedna bramka, to jest ważne, to przełamanie jego w meczu z Stalą Mielec, strzelił jeszcze w meczu z Hutnikiem też taką ładną bramkę, natomiast 6 asyst, naprawdę, a mogłoby ich jeszcze być więcej, gdyby skuteczność była na lepszym poziomie w niektórych spotkaniach. Także naprawdę, naprawdę Dobrze to wygląda pod względem statystyk. Też cieszy gra w bramce Patryka Letkiewicza. No, Kamil Broda trochę się w tej rundzie nie sprawdził. Było kilka spotkań, gdzie po prostu, mówiąc wprost, zawalił i dlatego trzeba było coś zmienić i to zostało zmienione, natomiast statystyki wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Teraz sobie, że tak powiem, przetoczymy, przypomnimy te kolejki, które Wisła Kraków dotychczas rozegrała, bo myślę, że warto tutaj zauważyć, że nie zawsze było bardzo dobrze, było czasami troszeczkę gorzej, były pewne zastoje, niewielkie, ale jednak, i były takie fragmenty takie mieszane i znów dobre, więc to sobie wszystko przypomnimy. No początek był bardzo dobry, początek był bardzo dobry Wisły Kraków, 6 zwycięstw z rzędu. Tak, 6 zwycięstw z rzędu, pierwsza kolejka, mecz wyjazdowy ze Stalą Mielec, wielka niewiadoma jak ta Stal Mielec będzie się prezentować. Ostatecznie okazało się, że prezentowała się Stal Mielec bardzo słabo, przegrywając z nami ten mecz no 0-4, także bardzo źle wyglądali. Potem też trudny mecz z perspektywy się wydawał, no mecz na Reymonta, ale oczywiście z ŁKS-em, który dosyć ambitne plany miał. No 2-0 dla Wisły Kraków i takie 2-0, ale z taką kontrolą, naprawdę z taką kontrolą, gdzie Wisła ten mecz w pełni kontrolowała. I potem taki mecz też uważam, który też pokazał, że nawet jak nie idzie, to Wisła Kraków jest w stanie wygrywać. To był mecz z GKS-em Tychy. To nie był łatwy mecz. Oni naprawdę chcieli, oni naprawdę walczyli. Te wyniki, które teraz oni osiągają, to jest bardzo mylące. Wtedy GKS Tychy grał, uważam, odrobinkę lepiej. Wisła ten mecz wygrywa 4-3. No właśnie ta decydująca bramka Lelivelda, ale tam Wisła Kraków gra dobre spotkanie, ale oprócz tego też walczyliśmy do końca i to dało nam cenne 3 punkty. Potem też był ciężki mecz z rewelacją tej ligi, czyli Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Ten mecz wygrywamy 3-2. Ofensywnie wyglądało to bardzo dobrze, natomiast w defensywie kilka błędów już się zdarzyło, ale mimo wszystko ten mecz wygrywamy właśnie tą swoją siłą rażenia w ofensywie. No i potem mecz ze Zniczem Pruszków na wyjeździe, no wygrany przez Wisłę Kraków różnicą 7 bramek, także no to był prawdziwy pogrom. I mecz, na który wszyscy czekali. Wszyscy ostrzyli sobie na to ząbki, czyli mecz z Śląskiem Wrocław. I to był taki mecz, którego ja osobiście się bałem, no bo Śląsk wtedy pamiętamy, że to był taki nasz rywal, no, bezpośredni do tego. Teraz te role się troszkę odwróciły, bo to chyba bodajże jest tam 13 punktów straty, ale wcześniej Śląsk naprawdę dużo lepiej punktował. Na Wisła Kraków rozgromiła Śląsk 5-0. No i to był taki mecz, kiedy no już my już wszyscy myśleli, no nie no, Wisła to jest zespół tak naprawdę poza galaktyką, no poza galaktyką, że Te zespoły z pierwszej ligi no to nie za bardzo mają czego tutaj szukać. Natomiast no niestety pojawiła się Miedź Legnica. Tego meczu się obawialiśmy, no i ten mecz był przegrany, zresztą zasłużenie, bo w tym meczu nie pokazaliśmy zbyt wiele. Mecz wyjazdowy, no i przegrany 0-2. Potem też był mecz z Odrą Opole, który też powiedziałbym można było wygrać, więc 2-2, więc taki trochę takie oddane dwa punkty. I był mecz z Łęczną. Mecz z Łęczną też nam się nie układał. My nie graliśmy tam wcale dobrze, ale mimo wszystko byliśmy w stanie wygrać. Pachniało remisem. Pachniało remisem, ale tutaj no, uderzenie Grujcicia, piękne uderzenie Grujcicia zadecydowało o właśnie zwycięstwie Białej Gwiazdy. Również uważam, potem był ważny mecz, czyli Wisła Polonia Bytom. Również rewelacja tej ligi. Wygrywamy 1-0, w miarę taką kontrolą, jeśli chodzi o to spotkanie, także myślę też mecz jak najbardziej na plus. I były derby Krakowa i uważam, że tutaj Wisła Kraków była troszeczkę nieskuteczna i to zadecydowało, że tego meczu ostatecznie nie wygraliśmy, bo to był niezły mecz Białej Gwiazdy. Myślę, że Wieczysta dużo gorzej zagrała i tutaj remis 1-1 i tutaj no Wiktor Biedrzycki cały na biało, tutaj na białym koniu, tutaj strzelił bramkę, która no gdzieś prawie, że w ostatniej akcji meczu dała nam remis. Więc na pewno to było bardzo ważne. To w ogóle był dobry miesiąc, mam na myśli tutaj październik, bo później był mecz Wisła Kraków Ruch, wygrany 3-0 przez właśnie Wisełkę. Potem było też wyjazdowe zwycięstwo w Niepołomicach 3-0 również, także naprawdę dobrze to wyglądało. No i było też zwycięstwo u siebie ze Stalą Rzeszów i tu już było widać pewne opary. Tutaj pamiętamy ten dziwny mecz, te rzuty karne. Pierwszy rzut karny obroniony przez Letkiewicza, potem podchodzi Tir do rzutu karnego, no i że tak powiem się wywraca o własne nogi i strzela ponad bramką. I potem zabójcza kontra, no i było 2-0. Potem była bramka kontaktowa, ale to już nic nie zmieniło. Wisła Kraków z 3 punktami. Natomiast faktycznie no to było ważne, żeby wygrać to spotkanie. Potem był mecz z Chrobrym na wyjeździe, również wygrany przez Wisłę Kraków, więc to też pokazuje, że może już trochę lecieliśmy, a tu już tutaj było widać ten mecz z Stalą Rzeszów, że lecieliśmy już troszkę na oparach, ale jeszcze wygrywamy z takim Chrobrym, który też bardzo dobrą rundę zaliczył. No i potem niestety pojawiła się porażka z właśnie Polonią Warszawa. No i to był też troszeczkę taki gorszy okres Wisły, gdzie straciliśmy punkty. 1-2 przegrana właśnie z Polonią Warszawa, potem ten taki bezbramkowy remis z Pogonią Siedlce, taki, gdzie można było ten mecz na własną korzyść no, na własną korzyść przeciągnąć. To się ostatecznie nie stało, ale potem już zaczęła się ta runda już rewanżowa, czyli mecz ze Stalą Mielec, który wygraliśmy 3-0. No i było to, oczywiście było też to odpadnięcie z Pucharu Polski, takie no niechlubne, że tak to ujmę. No i mecz ostatni z ŁKS-em zremisowany 1-1 po bramce Igora Łasickiego. Także to tak wyglądało, więc były różne fazy tej rundy, natomiast no, jak sobie popatrzycie na same te wyniki, to naprawdę Wisła Kraków nie ma się czego wstydzić. A propos Igora Łasickiego, no niestety Igor Łasicki nie przedłużył kontraktu z Wisłą Kraków. Dlaczego się tak stało? No ponieważ przede wszystkim Igor chciał dłuższej umowy, Wisła tak naprawdę mogła mu zaproponować tylko kolejne przedłużenie o pół roku, czyli po prostu do końca tego sezonu. Tym Igor nie był zainteresowany, potrzebował umowy takiej bardziej długoterminowej. To dostał w GKS-ie Tychy, więc moim zdaniem bardzo dobre wzmocnienie właśnie naszych rywali. Natomiast no co, Igor Łasicki, super chłopak charakterny, który w Wiśle Kraków zagrał w 73 spotkaniach, strzelił 3 gole i zaliczył 3 asysty i na pewno, no i ta bramka z ŁKS-em, no to też potwierdziła ta wielka eksplozja radości. Myślę, że będziemy dobrze go wspominać na Reymonta, bo był to na pewno piłkarz, który może nie zawsze nas zachwycał, który może czasami miał gorsze momenty, tak, w swojej karierze, gdzie popełniał błędy, ale kto ich nie popełniał w Wiśle Kraków, taka prawda, w ostatnich latach szczególnie. Ale jak popatrzę sobie w ogóle na całość jego, to pozytywnie będę odbierał jego postać i myślę, że w tej rundzie akurat gdy była robota do zrobienia, to ją robił, był na pewno zawodnikiem solidnym. Także no Igora Łasickiego, z Igorem Łasickim się musieliśmy nie pożegnać. I tutaj oczywiście też sprawa Józefa Koleja, ponieważ Kolejem jest zainteresowana m.in. Wieczysta. Kolej ma dosyć wysoki kontrakt, więc pewnie Wisła Kraków pozbędzie się tego zawodnika, więc pewnie na tą pozycję Wisła Kraków będzie chciała poszukać wzmocnień. Był temat też Hudży, żeby tutaj, no tak wymawia się chyba to nazwisko, a nie tak jak tam jest na koszulce napisane. A mianowicie no właśnie zawodnika Pogoni Szczecin, który jest wypychany, mówiąc wprost. Natomiast wydaje mi się, że nie byłby to dobry ruch dla Wisły Kraków i tutaj raczej chyba krakowska Wisła się na to nie zdecyduje.
Oczywiście też jest kwestia napastnika, bo wiadomo, że Angel Rodado jest niezastąpiony, natomiast no, jakąś takiego napastnika do rywalizacji po prostu no, potrzebujemy, no wprost mówiąc. Był też temat Yeboaha i no oczywiście wszystko pięknie, wszystko fajnie, natomiast wszystko się kończy na tak naprawdę kwestiach finansowych. Wiadomo, w MLS-ie no, te zarobki są dużo, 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 dużo większe niż w Ekstraklasie, a co dopiero w pierwszej lidze. No i Wisły po prostu nie stać na Yeboaha. No, nawet gdyby choć troszeczkę obniżył swoje warunki finansowe, to i tak by nie starczyło. To i tak by nie starczyło. Wiadomo, piłkarsko broniłby się na pewno, natomiast myślę, że pod kątem finansowym no jest to nie do przeszkodzenia, ale oczywiście będzie też powrót Mikulsa, będzie też powrót Jarocha, więc myślę, że to też są plusy, jeśli chodzi o naszą taką sytuację kadrową. Na pewno Wisła Kraków będzie chciała ściągnąć dwóch, może trzech zawodników i będzie na pewno, jak już zapowiadał prezes Królewski, wybredna. I to dobrze, bo nie musimy brać byle czego. Więc środek obrony podejrzewam, napastnik. No i jak będzie jakaś okazja jeszcze, no to pewnie takiego zawodnika ściągniemy. Więc tak to wygląda kadrowo. Kadrowo nie jest źle, wiadomo, transfery trzeba pewne przeprowadzić, natomiast na pewno jest z czego wybierać. Jest z czego wybierać. Ważne, żeby się nie osłabić, to jest podstawowa sprawa. Słuchajcie, no myślę, że to tyle, jeśli chodzi o to podsumowanie tej rundy jesiennej, bardzo udanej rundy, w której Wisła Kraków już zgromadziła, już jeszcze nie, no, ogólnie dotychczas zgromadziła 43 punkty. Jest to naprawdę imponujący wynik. Jest to naprawdę imponujący wynik. Jak już mówiłem w tym materiale, to jest autostrada do Ekstraklasy, ale żeby przejechać tą autostradę, no to trzeba zapłacić za bramki, a żeby zapłacić za bramki, trzeba dalej zdobywać punkty i myślę, że tym akcentem zakończymy ten materiał. Ja oczywiście zapraszam Was do subskrybowania tego kanału oraz zostawienia łapki w górę, to Was nic nie kosztuje, a mi daje możliwość rozwoju, także z góry dziękuję. No i cóż, widzimy się już niedługo, jak pojawią się jakieś plotki transferowe, to na pewno Was poinformuję i podzielę się jak zawsze swoją opinią. A tymczasem dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia, piona.